Dlatego też
Dawaj aparat.
rodzaje, rodzaje męskie planują, jak przedłużyć życie gatunku. Omówimy to na przykładzie ptaków.
Ja to zdjęcie mu zrobiłem.
Dziś odcinek czternasty, bażant. Samiec, samiec bażanta budzi się ze snu prawdopodobnie około czternastego piętnastego kwietnia i wtedy jego naturalny popęd seksualny nakazuje mu poszukiwać samicy. Rytuał godowy wygląda między innymi następująco mniej więcej tak. Z kaczora wyskakuje młody okaz samca bażanta. Otrzepuje ogon, rozprostowuje swe kurwa skrzydła, szuka najwyżej położonego punktu w najbliższej okolicy.
Kurwa na świat, kurwa. Pa teraz.
Rozgląda się po okolicy i nawołuje swej wybranki losu do kooperacji kopulacji. Odgłos godowy.
Ja.